Dobra, więc witam wszystkich serdecznie, z tej strony Ryszard. Kurde, tutaj się zbagowałem się trochę w 60, ale to tam mniejsza o to. Dzisiaj, jak widzicie, odpalam 60, jadę nalać trochę wody krowom, bo po zimie. O, Andrzej przyjechał, czekaj, zaraz tam podlecę do niego. Chociaż on tu przyjedzie chyba. O, zapniemy. Halo, dobry.
Siema, siema.
Co ty mi tu przywiozłeś tym Renatą?
A słaby, wiesz, bo u mnie leżała, a mi niepotrzebna.
Słomę? A, no to...
No, akurat masz, widzę, 60 masz odpaloną, to...
No to czekaj, to ja bym ten, tylko muszę tę łopatę, <laughs> znaczy, to odpiąć, widły, znaczy <laughs> Boże.
A gdzie byś chciał ten, to słomę?
Wiesz co, ja bym ją tam gdzieś do tego, do obory tam wrzucił, tylko muszę widły sobie podpiąć, wiesz?
Tam do tyłu?
No.
O nie, czy tym się Renata nie zakopie.
Czekaj, bo nie wiem, czy są, a tu są widły. Kurwa, czekaj, tu muszę...
Grząsko masz, sąsiad?
No to wiesz, po roztopy, nie? Po zimie. Czekaj, tu w ogóle ciepło się zrobiło, muszę pouchylać wszystko w 60. Kurde. Dobra, jest git. O, także ja tu wezmę sobie ten. O, Jezus. Co się stało? Dobra. Ja już tam jadę z 60 z widłami. Spróbujemy to.
Ty, sąsiad, a obciążnik sobie zaczep. Masz jakiś?
No właśnie gdzieś miałem, ale <laughs> nie wiem gdzie. Czekaj, to w garażu chyba stoi. Boże.
No bez obciążnika to nie dasz rady chyba.
Czekaj, bo gdzieś zgubiłem obciążnik.
Albo zaczep jakiś ten, agregat czy coś.
Dobra, to tu po agregat skoczę szybko. Ale...
Tu masz, czekaj, z wysokim odjadę.
O Boże, jak tam odpalił. Gdzieś miałem obciążnik, a gdzieś zgubiłem. Muszę nowy kupić. <laughs> Ten na wsteczny tam jedzie.
O, Pipek, siema.
<laughs> Ty, ja tu w ogóle jeszcze jedną belkę mam tego. W słomie w garażu, ale to wezmę. Przyda się. O!
<gasps> Ups, to się wytnie.
Zobaczymy, czy w ogóle ten agregat coś dociąży. O!
<laughs> Sąsiad.
<laughs> Sąsiad! Gdzie mi tu pod koła wchodzisz? O.
Ostrożnie, ej, bo to nie mój sprzęt.
Czekaj, bo mi 60 urwie zaraz.
Może fotkę zrobimy.
Teraz? A w sumie dobra, można.
O, dociążyło, widzisz, jak ładnie dociąża.
Czekaj, to muszę wyłączyć takie coś.
Zrób, o. O, tu jaka ładna będzie, tu gdzie ja stań.
Czekaj, bo muszę to wyłączyć taką pewną rzecz, wiesz. Kurde, co jest z tymi? No. Ja cię. O, jest. Cyk. Gdzie to, gdzie ty tam stoisz?
O, tutaj tak walniemy. Cyk. Dobra. Patrz, sąsiad.
Ła. Ty, ja tam jeszcze mam parę belek. Ło.
<laughs> Nie wiem.
Czekaj, ja usiądę na agregacie, będzie trochę cięższy.
Może wystarczy, chyba mi wystarczy tych belek, bo tu mam jeszcze.
Jak coś, to ja jeszcze mam tam, nie?
No ja też tu jeszcze mam cztery belki teraz będę miał w sumie. A krowy tam...
Czekaj, może... O, przycisnę się. O, nie przycisnę się, czekaj, sąsiad.
Co, nie podjadę tam? Może by tu jakoś wjechał.
Może podjedziesz.
O, czekaj, tu opuszczę.
O.
No nie.
O, będzie chyba ciężko.
<laughs> Czarny dym. Nie, musiałbyś jakoś to napchnąć, choć na jakoś może to...
Mam sposób.
Popchniemy, co? O Boże. Hamuj! O! <laughs> Jest git.
O.
Czekaj, bo... Zaraz
Sąsiad chyba, nie, chyba pierwszy raz tak z turem jeździsz.
całe auto podniosę, o Jezu.
O Jezu, co ty, sąsiad, robisz? Co ty robisz?
Czekaj, bo ciężkie te belki są. Dobra, o, jest git.
U mnie to belkę to na samochodzie.
O!
A u mnie nadal belka na samochodzie jest, serio.
Czekaj. To nieźle. Czekaj, robimy jakiś przegląd może, coś?
Dobry.
Nie? Dobra. Jadę.
Nie, nie.
Ty, a mogę pożyczyć ten? Od ciebie rozsiewacz? Bo nawozy bym sobie walnął.
Możesz, możesz.
To czekaj, to ja jadę za tobą. Czekaj, bo tu kurde. Studnię walnąłem. No kurde, nie pisać teraz, dziady. No, cicho. No, no. Dobra, odpuszczam. Łe, czekaj, bo nie mogę agregatu odpiąć, o. Dobra, dawaj, jedziemy. Pimpek. Pimpka przejechałem. A kurde, nie wyprzedzę cię. <laughs> Ten jak idzie tam. Kurde, sąsiad, sobie ja tak nie mogę jechać szybko. Chyba żebym skrzynię jakąś od Lambo wsadził, to by... Ten, patrz, to już prawie na gospie jest. Bokiem pójdzie, czy nie? O kurde. Tutaj mi się trawa na drodze rosła. <laughs> I jakby coś, to nie patrzcie na to takie, co po boku leży, ale zostało to po śniegu i nie wiem dlaczego. Jakby ktoś wiedział, co z tym zrobić, to niech piszcie w kom, bo nie wiem, co z tym zrobić. Takie zostało, takie brzydkie to i nie podoba mi się to. Ty, sąsiad, otwieraj bramę. Dobra, odczepiaj tego swojego ciapara.
O. Dobra, podpinam. Ja ci go to później odwiedzę, nie?
Dobra, dobra.
No, na razie. Dobra, jedziemy te szybko nawozy zrobić.
Na razie.
Bo sąsiad już zrobił chyba. Ty już robiłeś nawozy już, tak?
Tak. Pierwsza dawka, tak.
I co teraz będziesz robił?
Planuję trawę skosić.
O. No to <laughs> mnie to...
Tylko nie wiem, czy urosła.
Czekaj, to jest moje pole?
Muszę zobaczyć, czy jest gotowa.
Zawsze jest gotowa. Tak widzicie, trochę mi ten... <clears throat> Chyba tu UFO lądowało, jak tam... Jak zwykle i ukradli mi trochę jęczmienia chyba, albo pszenicy, nie wiem co tutaj siałem.
O, słyszę, trochę ci po łące pojadę.
Dobra. I tak ta łąka będzie do cięcia, bo trawę też. Trawę mi ukradli, człowieku, i trawy nie mam. Tobie też ukradli, czy nie? Czy ty czy coś tam <laughs> trawy ukradli?
No.
I nie ma trawy. Także tutaj zrobimy szybko nawozy i coś tam może pojedziemy sąsiadowi pomóc, jak będzie czas i potrzeba.
Będzie potrzeba, sąsiad, będzie.
A to czym rotacyjną kosiarką mam przyjechać, czy?
Jak chcesz, to będziesz mógł zgrabiać.
No, to poskrabiamy sąsiadowi i ten.
A ja będę prasował.
Jo, będziemy prasować. Tutaj jak widzicie jeszcze te tych buraków nie zdążyłem zorać, bo tu tak wiecie, po tym jesteśmy po zimie. I teraz szybko trzeba z nawozami lecieć. O, tutaj przyjadę po łące. Tutaj jak widzicie, no trochę już, myślę, trochę za duże chyba te nasze zboża na nawozy teraz, no ale lepiej dać teraz niż wcale. Ale tu jest 60 też idzie tam. Wziąłem 60, bo trzeba teraz 60 dotrzeć dopiero, żeby to
No, bo to nowe części były.
nowe części taj. Trzeba ją dotrzeć w pracach. Także ile tam mamy na wałku? A, nie pokazuję ile obrotów mamy, ale dobra, wyłączę to, żeby... Także teraz sorry znowu za ten pasek, ale też znowu nie wyłączyłem go, bo zapominam zawsze go wyłączyć. Ale to tam trudno. Myślę, że się nie pogniewacie.
I tak, tu zrobimy te nawozy. To w miarę mi się wydaje, że szybko pójdzie. I też coś będę musiał myśleć nad właśnie rozsiewaczem jakimś. Bo przecież nie będę tak pożyczał od sąsiada. To jeszcze coś się zepsuje i później będzie na mnie. <laughs>
No.
Czekaj, zjadę z tej skarpy. Dobra, zjechałem. I ten. Pojedziemy jeszcze na jedno pole. Bo jak wszystkie, to wszystkie pola będziemy rozsiewać. Ale tu kierownicą skręcam, matko bosko. I tutaj nas zostało takie to właśnie. Takie na poboczu. Brzydkie i nie wiem, co z tym zrobić. Nic się z tym nie da zrobić w sumie. Także trochę lipa.
Ale tam jeszcze dużo odcinków nam chyba nie pozostało na tym podkarpackim, co?
No, teraz będzie 29 chyba.
No, także tak to już dużo nie chcemy robić, już nową serię planujemy, ale to wiecie się.
Tak nie wiem, do ilu, tak do 40, coś takiego może.
No, wydaje mi się, że tak koło 1 stycznia może skończymy, zobaczymy.
No, żeby tutaj jeszcze coś...
Tak we ferie może, żebyśmy już nową serię zaczynali.
Tutaj jeszcze coś trzeba ten porobić, jakieś, nie wiem, akcja, obornik czy coś takiego, nie? Żeby też to fajnie, kurde, fajnie wyglądało.
Mhm.
I zaczniemy coś nowego, jak tak jak tutaj mówi. Ale na razie nic więcej tam nie mówimy. Bo jeszcze sami musimy to ustalić. Ale nie wiem, czy to wtedy będziemy na te lecieć na tak jakby dwa kanały, czy nie?
Zobaczymy.
No właśnie, trzeba dogadać się z tym wszystkim, bo to kurde. Wiecie, jak to jest. Wszystko było tak. Na picuś glancuś. Ale tu 60 idzie z tym.
No, ciapek też zapierdziela.
Boże. Nie wiem czemu, ale takie dziwne są te lagi teraz. Wcześniej takich nie miałem.
No wiem, to bo to są u ciebie chyba jakieś internetowe czy coś może.
No ja mam neta na full kreski, nie?
Ale tak to nie ma ogólnie. O, teraz na przykład jest.
No teraz tego FS-a zminimalizowałem. Ale ogólnie neta mam dobrego, mam wszystkie kreski jakby.
A.
Także nie wiem, o co chodzi.
To nie wiem. Po prostu farming może. Coś oddupia.
Pewnie ta <clears throat> manianę. Także to jeszcze jeden przejazd i Mamy te skończone.
Takie pola?
Tak, i mam 12, 13 minut.
To idealnie, ja tutaj kończę kosić.
Więc to jeszcze pozgrabiam sąsiada, pozgrabiamy i będzie gitara, ale to z tym 60 było dobre, jak te belki, żebym woził.
Będzie zgrabiał, a ja będę prasował.
Tutaj tu też UFO lądowało chyba. Albo jakiś samolot się rozbił chyba. Czy coś, bo takie wygniecione. <clears throat> Widzicie, lampki się jeszcze świecą. Jeszcze się trzymają. Przykleiłem na innej taśmie. <laughs> Takiej solidniejszej. Ale niestety Mikołaj już nie wytrzymał i spadł.
Nie wytrzymał presji.
Ta, i spadł tam. Leży na podłodze. Także no, na tym serwerze mamy teraz około 40 godzin. Z tego co patrzyłem, więc no to mało to też nie jest. Ale jakoś zabójcza ilość to też nie jest, no ale 40 godzin to jednak trochę jest. I jest to będzie... Chyba ten będzie 30? Odcinek? Czekaj. Dzisiaj był 28, to będzie 29, 30, to będzie 31. Chyba. Także no... O, jest sąsiad. Siema.
Ładnie po tą 60 wygląda. Zdjęcie bym ci nawet cyknął.
Podwiózłbym cię. Podwiózłbym cię, ale nie mam tego. Nie ma miejsca w 60.
Miejsca nie masz.
To chyba teraz ci odwiozę. Chyba że natura chcesz wsiąść. Ten jak poszedł tam.
Nie, nie, ja sobie pobiegnę.
<laughs> Sprintem pobiegł tam. Świnią w dal. Także słyszałem, że jak sąsiad wykosi łąkę, będzie kupował owce. Także też będzie ciekawie.
O.
Tam miał jedną owcę.
Tego Renatka jest wypożyczona.
Miał jedną owcę, ale to zdechła chyba, bo mi też krowy dwie zdychły, więc to nie wiem, taki rok chyba był dziwny. Myślałem, że tam cały czas w tym siedzą w oborze, a otworzyłem oborę, a tam <laughs> zdechłe leżą już.
<laughs>
O, więc z 2 dni do nich nie zaglądałem.
No to dlatego, jak do nich zagadałem przez 2 dni.
Aha. <laughs> O, zamknięte były, to nie chciałem przeszkadzać tam. Dobra, to ja tu potrzebuję tą zgrabiarkę, ta? Czekaj.
Ta.
Kurde, coś tu. O, wałka nie mogę ściągnąć. Także dzisiaj to trochę będziemy więcej robić 60, najwięcej, bo 30 tam nawet nie odpalałem.
Ale 60 też trzeba przegarnąć troszkę. Dobra, to ja tam jadę już zgrabiać. A sąsiad za torem będzie jeździł. Kurde. Burżuazja. Jak to mówią. Ale tu dziury masz, sąsiad? Prawie żem z 60 wypadł.
Tam.
<clears throat> Tak rzuca, że chłopie.
Tak ci się tylko przewidziało.
No wiesz, że tu amortyzowaną kabinę mam tą. <laughs>
No, dzięki mnie.
No ale to wiesz, tylko ja to dzień wcześniej zamawiałem, nie? Tylko, że wyście tam zamontowali, to pół dnia, północy siedzieli. Miałem przyjechać pomóc, ale tak...
No, ale dzięki mnie ją masz.
Miałem przyjechać pomóc, ale nie chciałem się.
No, bo ty jesteś, tylko byś ten telewizor oglądał.
<laughs> Panie, tu ten... Nie miałem czasu. 30 naprawiałem, bo tłoki poszły ostatnio i... Bo tak, ktoś tam tak przepalał tą 30, że chłodnicę wyrąbało.
<laughs> Ja na pewno nie.
<laughs> Ja jeździłem 60. To ty jeździłeś z ciapkiem. <laughs>
Co ty to gadasz?
Jak agregatowaliśmy. <laughs>
Przewidziało ci się.
O, ten dalej. A, bo ty nie masz tego, zapomniałem, myślałem, że w kwadratowe robisz belki, a ty przecież prasę mi sprzedałeś.
No coś, chyba bym się zamęczył w te kwadratowe.
Ja na razie robię i...
Tak to sobie 60 se pozwożę z turem.
Kurde, tu zaraz te pójdą, wałek się złamie w pół. Czekaj, może ci tutaj przywalił tym. O, czekaj, może by to jakąś fotę zrobił, co? Tak, żeby ładnie wyglądało. O, to jest dobry kadr. O.
To widu, czekaj.
Uważaj, żeby tam nic się nie zepsuło. O, teraz jest git. O Boże, jak ci... Dobra. O, jest git, dobra. Nie ma czasu, trzeba robić. Uważaj! O, przeskoczył z 60 i...
<laughs>
Ty, ale tutaj może będzie za... Ile tu będzie belek? Z 3?
To dwie.
<laughs> Słaba ta trawa coś.
Ale dobra, tam jeszcze trochę trawy mam.
Mogę ci siano przywieźć, jak chcesz.
Słaba, słaba, słaba. A mogę? Chyba mogę jej wrzucić.
No.
Kurde, jakieś oni kiszonki potrzebują. Ty, to może pożyczę od tego Henka owijarkę, będę owijał.
Ja chyba będę siał ten, będziemy robić akcję. Tylko muszę jakiś ten...
Kurde, kiszonki potrzebują.
Muszę od kogoś, jakiegoś tam sąsiada wyhaczyć. Z siewnikiem.
Żeby mi tu kukurydzę zasiał. Potem wiesz, jakąś sieczkarnię.
A ja muszę od Henka pożyczyć owijarkę. Albo po prostu też kukurydzę zrobić kiszonkę.
No to też by mogło być w sumie taka akcja ciekawa. Boże, jak coś ja pitole.
Ale sobie te okrągłe bym zrobił. A czy te wijane folią.
No, to też to by też fajnie wyglądało. Pewnie tylko zależy, ile tutaj by musiało być trochę więcej tych belek, nie? Tak przynajmniej 10 może jakby było.
No tak.
To wtedy by tak.
No to ja muszę jakąś łąkę jeszcze dokupić.
Ty byś na przykład te owijał, Rafał jakby zwoził, a ja bym kładał na przyczepę czy coś. Wtedy to byśmy we trzech robili od razu, nie? Robotę. To by też nie byłoby takie głupie. O, ten sąsiad ma tam chyba na telefonie siedzi, bo... A nie, belkę wyrzuca. Dobra, jedna belka. Na pół pola. <laughs>
<laughs> Cicho!
Czekaj, tu grubsze te pokosy pozgrabiam trochę, żeby ci zapchało prasę. Też będzie remont prasy chyba szykował się. Boże, ten jak tam na skarpę wjechał.
Dlaczego? <laughs> Nie było widać nic.
Koła przebiło. Kurde mać, tu rzucam ja tą 60 jak nie wiem co. Dobra, i tutaj cyk. Ty, powiem ci, że ta zgrabiarka fajna, tylko taka mała trochę, ale robotę robi.
Dla mnie no idealna.
No ja też tu będę gdzieś pewnie tą łąkę, nie wiem, albo kosił, bo też mi trawę ukradli, nie o czym krów karmić, tylko tam rzucam siano i tę słomę i wodę. Ale jak widzicie, patrzcie, mamy tutaj... Znaczy wodę na razie nie mają, bo wszystko wypiły, ja miałem rzucić im tutaj, wlać im tego wody, a tu sąsiad przyjechał. O, patrzcie. Zaraz będzie ogień na tłoki. Ale idzie. Zaraz 60 się na boku boli. <laughs> Zaraz sąsiad wypadł.
Tam.
<laughs> Dęba stanie pod tą górkę. Jak to? <laughs> Ale tam rzuca coś.
O kurde, tu górka jest. Da radę.
Dobra, tu jeszcze jest jeden przejazd i
Kopci na czarno, ale daje radę.
<laughs> kopci na biało. Papieża wybrali chyba. <laughs>
U mnie na czarno, o zdrowe przepalanie wtedy silnika.
Dobra. U mnie też tak na czarno dymi, że... Ale to coś tej, to ta zgrabiarka małe obroty ma. Na wałku coś tak słabo to trochę idzie. Dobra, tu możesz, jak tego, to możesz tu przyjechać.
No bo jest pod słabym ciągnikiem.
Którego kupiłem od ciebie. <laughs>
Tam ode mnie. Ja nawet tym nie, nawet nie moje było.
No to wiadomo, że to kradnięte było, bo skąd byście mieli dwie 60 na gospie. Pewnie ten Zetor też kradnięty i ta praca też w sumie.
<laughs> Zetor nie był kradnięty.
<laughs> Zetor pożyczony.
Wcale nie ma tablic na Zetorze, wcale.
Zetor tam... O Jezu!
Tablic nie ma nawet w Zetorze.
Zetor pożyczony tam na pół roku, nie? W leasing wzięty.
Ja nawet chłopie nie mogę tym Zetorem po drodze jeździć, bo nie ma tablic.
A, chłopie, ja sobie przerejestrowałem 60 na swoje, wiesz, numery, szmery, bajery. I cyk, bokiem tutaj lecimy. Szkoda, że ręcznego nie mogę wcisnąć. O, ale tu, ty widzę, że nawet tu nowe siedzenie żeście mi dali, tej 60.
No chłopie, znaleźliśmy.
A pewnie na złomie.
Nie, bo miało być do mojej 60, ale stwierdziłem, a nowa kabina to nowe siedzenie musi być dla sąsiada.
Dobra, także takim będziemy biłym, o Boże, takim akcentem będziemy kończyć sobie. Tutaj sąsiad no, będzie miał ze dwie belki może na tym polu.
<laughs>
O Jezu.
Zamknąć owce będą zadowolone na 2 tygodnie.
No. Także co, dziękuję za uwagę. Zostawcie łapkę w górę, suba i trzymajcie się. Na razie. Cześć.